Hejo, dzisiaj haul zakupowy. Od razu mówię, że to nie jest chwalenie. Po prostu pokażę wam, co w sumie dostałam od mamy, bo to ona mi to kupiła. Zobaczcie sami. Po pierwsze, dwie książki. Pierwsza to Bezsilna. To wydanie. A drugie to Beztroska. Też ładne. Na pewno wyleci jakaś rolka albo filmik na Instagramie, na YouTubie niedługo z nimi. I ostatnią najlepszą rzeczą jest mgiełka z Sol de Janeiro. Nie wiem, jak to się mówi, czy tam, nieważne. 68. Zróbmy razem unboxing! Dobra. Ogółem nigdy tego nie otwieram żadnej mgiełki. Dobra, obczaiłam, tu jest coś takiego, dobra. Unboxing! Ej, mega się jaram. Aha. Otwieram do połowy. Dobra, udało się. Oh my God! Teraz jest oficjalnie moja. Boska! Smoczy owoc, ten chyba jaśmin. To jest takie dobre połączenie. Dobra. Pierwszy unboxing w życiu. Mgiełki. Pierwsze psiknięcie. O, psiknęło. Ale to bosko pachnie. O, bardzo dziękuję.